Sponsorem serwisu jest Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący kredyty gotówkowe, mieszkaniowe, na samochody nowe i używane, lokaty, rachunki, ubezpieczenia, dotacje oraz szybką i wygodną bankowość internetową. Zapraszamy do oddziałów banku oraz na stronę w w w kropka b s l lubaczow kropka p l. dziewiętnastego czerwca, Magdalena Dziamara, serwis w obiektywie. Witam i zapraszam na wiadomości z regionu. czternastego czerwca w Zarzeczu odbył się siedemnasty regionalny przegląd grup śpiewaczych, w którym udział wziął zespół Dzikowianie ze Starego Dzikowa. W przeglądzie uczestniczyło szesnaście zespołów śpiewaczych, jedenaście z powiatu przeworskiego, trzy z powiatu jarosławskiego, jeden z powiatu przemyskiego oraz jeden z powiatu lubaczowskiego. Zespoły śpiewały pieśni weselne na wyprowadzenie młodych do kościoła, do kołacza, korowaja oraz ludowe pieśni historyczne. Dziedzictwo folklorystyczne gminy Stary Dzików zaprezentował zespół Dzikowianie ze Starego Dzikowa, który odniósł sukces, zajmując pierwsze miejsce w przeglądzie grup śpiewaczych oraz pierwsze miejsce w konkursie na najatrakcyjniejszy korowaj. Gratulujemy! jedenastego czerwca w murach Pałacu Prezydenckiego odbyła się uroczysta inauguracja piętnastej edycji konkursu Sposób na sukces, zorganizowanego przez Centrum Doradztwa Rolniczego w Borowinie. Gmina Lubaczów otrzymała wyróżnienie za utworzenie obiektu Kresowa Osada w Baszni Dolnej, miejsca wspierającego działalność edukacyjną, kulturotwórczą, aktywizację zawodową i społeczną mieszkańców dotkniętych bezrobociem oraz umożliwiającego sprzedaż produktów lokalnych i promocję walorów turystycznych regionu. W konkursie zostało odznaczonych piętnaście inicjatyw w trzech kategoriach: rodzinnej, zespołowej i inicjatyw na rzecz rozwoju społeczności lokalnych. Laureaci konkursu otrzymali listy gratulacyjne od prezydenta, które wręczył Dariusz Młotkiewicz, zastępca szefa Kancelarii Prezydenta R P, dyplomy ministra rolnictwa i rozwoju wsi, statuetki i nagrody rzeczowe w postaci tabletów ufundowane przez ministra Marka Sawickiego wręczyła wiceminister rolnictwa Zofia Szalczyk, która wyraziła szczere uznanie dla wyróżnionych inicjatyw i ich twórców, jako stanowiących trzon polskiej gospodarki. Wójt gminy Lubaczów otrzymał także z rąk Jerzego Jakubca, dyrektora Podkarpackiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Boguchwale, pamiątkowy grawerton oraz list gratulacyjny od Władysława Ortyla, marszałka województwa podkarpackiego. Konkurs Sposób na sukces organizowany jest pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. W ramach konkursu od piętnastu lat corocznie nagradzane są najlepsze przedsięwzięcia gospodarcze i społeczne na obszarach wiejskich. Ideą konkursu jest szeroko rozumiana promocja aktywnych postaw, dzięki którym powstają nowe miejsca pracy na obszarach wiejskich. Są jednocześnie wzorcowym przykładem efektywnego wykorzystania zewnętrznych źródeł dofinansowania, w tym przede wszystkim środków finansowych Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Dzięki wsparciu finansowemu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich możliwy jest rozwój nagradzanych w konkursie przedsięwzięć.
W ubiegłą środę w Miejskim Domu Kultury w Lubaczowie już po raz jedenasty odbył się konkurs, podczas którego poznaliśmy najlepszego recytatora roku.
Wyszedłbym z domu, zatrzasnął drzwi, nie mówiąc ani słowa. Poszedłbym, a obok lwy szłyby zielskami w rowach.
Od jedenastu lat w Lubaczowie przyznawane jest Grand Prix dla najlepszego recytatora roku.
Skradałyby się czułem, że ta noc będzie inna niż wszystkie.
Wyróżnienie przyznawane jest najlepszemu z najlepszych.
W tym taki jak dziś.
Jury ma więc trudne zadanie, aby spośród laureatów różnych konkursów wyłonić tego, który recytować potrafi najlepiej.
Zły, że pięść aż zaciskam.
Oprócz tytułu recytatora roku przyznawane są także pierwsze, drugie i trzecie miejsca w konkursie oraz wyróżnienia.
Opadły mgły, miasto ze snu się obudzi. Górą śmiechem.
W tym roku do konkursu zakwalifikowanych zostało dwudziestu trzech uczniów z powiatu lubaczowskiego.
Dzisiaj bym jadł. Stary się zbiera.
Dzisiaj, siedemnastego czerwca, odbędzie się już jedenasta edycja konkursu Grand Prix Recytatora Roku dwa tysiące piętnaście. Do tego konkursu zakwalifikowałam dwudziestu pięciu recytatorów, laureatów poszczególnych konkursów recytatorskich, które odbyły się w bieżącym roku szkolnym. Są to najlepsi recytatorzy, laureaci, którzy dzisiaj będą walczyć właśnie o ten tytuł najwyższy Grand Prix. Są to perełki z naszego powiatu lubaczowskiego, czyli jak powiedziałam, najlepsi z najlepszych. Przede wszystkim stawiam sobie za taki główny cel promocję naszych dzieci z powiatu lubaczowskiego, ponieważ muszę przyznać, że nie ma zbyt dużo konkursów recytatorskich, a jednak nasze dzieci z, podka- z powiatu naszego prezentują wysoki poziom i po prostu trzeba je promować. Komisja co roku staramy się, aby była zawsze inna, w innym składzie pracowała. W tym roku zaprosiłam panią Bogumiłę Zwolińską, jest to pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Krasiczynie, reżyser Teatru Dziecięcego i grupy recytatorskiej, która również chwali się w, na województwie podkarpackim dużymi osiągnięciami. Pani Wiesia Olchowy, nauczyciel bibliotekarz z Lubaczowa i pani Magdalena Dziamara, dziennikarka Telewizji Lubaczów.
W tym Domu Kultury jestem drugi raz. Raz miałam zaszczyt być dwa lata temu na, na warsztatach teatralnych. Skorzystałam z takich warsztatów, zostałam zaproszona, a jako juror jestem pierwszy raz, z czego jestem bardzo, jest mi bardzo miło, że zostałam tutaj poproszona do tak zacnego konkursu.
Z rana pod drzwiami do naszego mieszkania pojawiła się ciocia Grażynka z wujkiem Waldkiem w tle.
Ponieważ ja sama jestem instruktorem teatralnym, prowadzę grupy teatralne, grupy recytatorów od ponad dwudziestu lat, więc recytacja jest mi bardzo dobrze znana, leży mi to bardzo na sercu, w ogóle scena, dzieciaki, więc na pewno ważne jest w ocenie jurorów, wiadomo, dobór repertuaru jest bardzo ważny, interpretacja utworu, a przede wszystkim najważniejszy to chyba taki ogólny wyraz artystyczny na scenie, więc myślę, że to głównie będzie brane pod uwagę.
Ciocia wydawała, dlaczego każdy cierpi. Bo każdy cierpi. Od prześcibuta do miliardera. Od najniższego.
Grand Prix Recytator Roku dwa tysiące piętnaście trafiło do Jana Abramowicza.
Pierwsze miejsce zajęli ex aequo Gabriela Ługowska oraz Anna Kornaga, drugie Miłosz Mazur oraz Michał Wojciechowski, a trzecie Alicja Jezuit oraz Jakub Wojciechowski. Wszyscy uczestnicy otrzymali dyplomy, a laureatom zostały wręczone nagrody ufundowane przez Powiatowe Centrum Kultury w Lubaczowie, Bank Spółdzielczy w Lubaczowie oraz Miejski Dom Kultury w Lubaczowie.
Jeszcze sześć, jeszcze pięć, jeszcze cztery, ale jeżeli nie zagram po raz trzeci i zagram F zamiast fis, jeszcze trzy takty. Panie Boże, uczyń cud, powiedz coś, zrób coś, uczyń, abym nie musiał uderzać fis. Jeszcze dwa takty, jeszcze jeden, a Pan Bóg milczał. Teraz fis! Warknęło obok mnie. A ja, z pełną świadomością tego, co czynię, z jawną pogardą dla śmierci, uderzyłem F.
W programie oprócz konkursu można było obejrzeć inscenizację pod tytułem Znani i lubiani w wykonaniu dziecięcego teatru Lentylki w reżyserii Krystyny Czury.
I właśnie program, który nagraliśmy.
Po prostu z palca sobie wyssaliśmy. Uczestniczyłem w ogólnopolskim konkursie w Starachowicach
A jaki utwór zaprezentujesz?
Panną Funkel. Opowiada to o takim uczniu, który ciągle się myli.
Czy to jest twoja pasja?
No, czasami trudne, czasami moja pasja. Jak mi się teksty podobają, to moja pasja, jak tak nie za bardzo, to... Ale zawsze było tak fajnie, fajne teksty.
A stresujesz przed wyjściem na scenę?
Mm, tak, ale jak już wejdzie się na scenę, to już nie czuć tego stresu.
Czy długo się przygotowywałeś do dzisiejszego Grand Prix?
Mm, tak, ponieważ brałem tym tekstem udział też w dwóch jeszcze wcześniejszych konkursach, więc tekst mam raczej taki bardzo, już go znam i mogę o nim, wie, znaczy znam go już i rozumiem.
Najlepsze miejsce, a zarazem miejsce, gdzie najczęściej występuję, jest scena lubaczowska, ale też jeżdżę do różnych miast, do innych powiatów, regionów, na przykład Starachowice.
A jak przygotowywałaś się do dzisiejszego konkursu?
Przede wszystkim tekst. Wybranie tekstu to jest, że tak powiem, połowa sukcesu. A zrozumienie go też dużo już daje. Chyba myślę, że jestem dobrze przygotowana do konkursu, aczkolwiek trema zawsze kogoś może zaskoczyć.
W Miejskim Domu Kultury w Lubaczowie oglądać można prace malarskie lubaczowianina artysty Jerzego Pluchy. Wystawa Arkadia Inny Świat będzie czynna do końca czerwca. Jerzy Plucha w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku ukończył studia na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Obok pracy konserwatorskiej zajmuje się twórczością artystyczną.
Uprawia malarstwo ścienne, sztalugowe oraz pastel. Bezpośrednio po studiach wykonywał głównie kopie dzieł dawnych mistrzów. Na przełomie lat dziewięćdziesiątych zajmował się własną twórczością artystyczną. Malował obrazy w konwencji realistycznej oraz abstrakcje. W latach dziewięćdziesiątych zarzucił całkowicie sztukę nieprzedstawiającą, by poświęcić się malarstwu realistycznemu. Malował martwe natury, pejzaże, sceny mitologiczne i alegorie. Z końcem lat dziewięćdziesiątych pojawił się w jego twórczości nowy temat – anioły. Cykl ten kontynuuje do dziś. W swoim dorobku ma szereg wystaw indywidualnych i zbiorowych zarówno w kraju, jak i poza granicami. Wiele prac z lat poprzednich i ostatnich znajdują się w kolekcjach państwowych, kościołach oraz zbiorach prywatnych w kraju i za granicą. Wystawa prezentowana do końca czerwca w Miejskim Domu Kultury w Lubaczowie nosi tytuł Arkadia – Inny świat. Arkadię ostatnio oglądać mogliśmy także w Biurze Wystaw Artystycznych w Galerii Zamojskiej. dwudziestego szóstego czerwca odbędą się Dni Oleszyc, których gwiazdą będzie Wojciech Gąsowski. Szczegółowy plan imprezy dostępny jest na plakacie oraz na stronie internetowej w w w kropka oleszyce kropka p l. dwudziestego siódmego czerwca startuje piąta edycja Oleszyce Rap Festival, w ramach której odbędzie się również Oleszyce Streetball Cup. Corocznie na festiwalu prezentuje się czołówka polskich artystów wykonujących hip-hop i rap. Jest to jedno z największych wydarzeń w Polsce promujących muzykę rozrywkową. Szczegóły dotyczące festiwalu oraz zakupu biletów dostępne są na stronie Ticket Pro oraz fanpage'u wydarzenia na Facebooku. W ostatnią niedzielę czerwca w Kresowej Osadzie w Baszni Dolnej odbędzie się Międzynarodowy Turniej Łucznictwa Tradycyjnego. Oprócz zawodów o strzałę Króla Jana, Obrońcy Europy, organizatorzy przygotowali także wiele innych atrakcji. Szczegóły wydarzenia dostępne są na plakacie. To wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu w obiektywie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.
Serwis sponsorują autoryzowana stacja naprawy pojazdów Autotest w Lubaczowie. Naprawimy, zatankujemy, umyjemy wszystko szybko, tanio i profesjonalnie.